Starostwo Powiatowe w Dębicy złożyło wniosek na kwotę 13,5 miliona złotych do Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych na dokończenie budowy Zespołu Szkół Specjalnych w Dębicy. Budowa tej placówki rozpoczęła się pod koniec 2018 roku i jak uda się pozyskać fundusze, to dzieci będą mogły zacząć w niej naukę we wrześniu 2021 roku.
To było naszym marzeniem, tak, żeby się ona w ciągu 3 lat, ta szkoła, zbudowała i przyjęła uczniów w swoje klasy.
Starosta Piotr Chęciek zdaje sobie sprawę, że konkurencja jest duża. Inne samorządy z całej Polski również złożyły wnioski na potrzebne dla ich regionów inwestycje.
Prawda jest taka, że oczywiście cały czas pracujemy nad tym, żeby te 13 milionów 500 tysięcy udało się pozyskać. No ale trzeba pamiętać, że fundusz to jest 6 miliardów złotych, a wniosków jest złożonych w Polsce na 40 miliardów złotych. W podkarpackim województwie, samym podkarpackim województwie, które dostało 500 milionów złotych w tej chwili do podziału, wnioski są na 3,5 miliarda. Więc możemy sobie wyobrazić, jaka jest konkurencja, a pieniądze są przydzielane przez zespół. No i trzeba wiele, wiele pracy włożyć w to, żeby ten zespół jednak podjął taką decyzję, że ta inwestycja jest bardzo ważna nie tylko dla Dębicy jako dla powiatu, ale też dla całego regionu, można powiedzieć, ponadpowiatowego, bo ta szkoła, mam taką nadzieję, jeśli będzie funkcjonowała w tej nowoczesnej formule, w której jest przewidziana, to jestem przekonany, że tu będą dzieci u nas się uczyły nie tylko z powiatu dębickiego, ale być może i z powiatu ropczycko-sędziszowskiego, być może z jasielskiego, być może jeszcze z którychś ościennych powiatów.
Ma to być jedna z najnowocześniejszych placówek tego typu w kraju. Całość inwestycji oszacowana została na kwotę 24 milionów złotych.